Czek. Ty, kurwa, jesteś zjebany, czy co? Ziomek, bety se, kurwa, jebnij, kurwa, w pysk, kurwa, trzy razy. Może byś, kurwa, trochę zmądrzał, jakbyś dostał, kurwa, w pierdol raz czy dwa. No tak. Możesz jebnąć tam fikołka z balkonu, kurwa.
Grzecznie powiedziałem, kurwa.
Ty mi możesz, kurwa, wodę podawać, kurwa, a nie mnie dojeżdżać, śmieciu. Tak. No, pedał to cię robił, ty, pedała masz pomiędzy nogami, kurwa, frajerze.
Ty ogarniasz się, czy nie?
No to ty jesteś, kurwa, jakiś niewychowany, ty. Ty, kurwa, ale masz, chłopie, teksty, kurwa, jakbyś, kurwa, nie wiem, z podstawówki wyszedł dopiero, ty. Ale stary, stary, ja wiem, że są dwa roczniki, nie? I tak dalej. Ale cię, chłopie, do podstawówki nie chcieli, kurwa, do podstawówki nie chcieli cię przyjąć, kurwa. A co dopiero, chłopie, do jakiegoś, nie wiem, technikum, gimnazjum. Ty, ja jestem, chłopie, w technikum, możesz mi, kurwa, laskę opierdolić. No a ty gdzie, kurwa, ty psie jebany, ty? Frajerze, kurwa, w przedszkolu cię, kurwa, jebali, ty.
Grzecznie, tak.
I żeś, kurwa, <laughs> liceum, kurwa, liceum jest dla frajerów, ty. Kurwa, żeś mi wodę podawał, frajerze jebany. Nie, po prostu nie mam ochoty, kurwa, z tą gadać, kurwa, wieśniaku jebany, ty.
Dobra, ogarnij się i weź to mikro jakoś, kurwa, nie. Bo trzeszczy, kurwa, jakiś.
Pozdro dla tej kurwy jebanej odpalonej. Ja mogę im zaraz bana załatwić, ale zobacz. Siema, Karot. Dobrze, że jesteś. Dostał głowę.
Nie, mówiłem ci już, kurwa, debilu, że mam, kurwa, nie mam ochoty, kurwa, gadać z jakimś frajerem. No dobra, dobra, weź nie pluj, bo się zanim się oplujesz, to kurwa weź tam jeszcze. Chłopie, chłopie, jak ja bym ci tubę wyjebał, nie? Gościu, ty byś się kurwa zbierał 3 lata, kurwa, bez.
Dobra, ale grzeczniej, kurwa, chłopie.
No kurwa, no to grzecznie, chłopie, typ się zaczyna, kurwa, ty.
Ale to ty wyzywasz, a nie on.
Ja wyzywam, ej, ty też się pierdolnij w łeb, kurwa!
Grzeczniej. Karot, weź go ogarnij. Kurwa, chodzisz u beku, człowieku, wyzywasz wszystkich.
Ja wyzywam, ej, weź się naprawdę, kurde, lecz, chłopie, nie? Bo ty sam nie wiesz, co ty pierdolisz, ty.
No właśnie słychać, co ty gadasz, także rzecz.
No, <laughs> nie, dobra, bo.
No. Karot, weź go ogarnij.
Stary, ja mam to gdzieś.
Mid jest jeden.